Witajcie kochani, jest już 19 grudnia. Mam nadzieję, że szybciutko zmontuję ten filmik i go wrzucę, ponieważ bardzo chcę zdążyć przed 21. Jak widzicie, kręcę późną porą, 5:15 rano. Przed chwilą kręciłam bardzo ciekawy filmik po angielsku, który się ukaże jako następny. Od razu gorąco zachęcam. Jest to bardzo ważny filmik, jeżeli ktokolwiek z Was rozumie język angielski. A teraz szybciutko odnośnie zbliżającej się daty 21 grudnia, którą to Mariusz i parę innych osób od dawna, od dawna przepowiada. Jako że przedstawiłam się Wam jako osoba obdarzona intuicją, odsyłam do mojego filmiku na temat intuicji. Nadal to potwierdzam. Tak, uważam, że do tej pory zawsze tak było, do tej pory zawsze tak działało to, że moja intuicja zawsze z góry informowała mnie o istotnych, dotyczących mnie wydarzeniach i nie tylko wydarzeniach, o powiedzmy całej tej sferze emocjonalnej, która się dzieje wokół mojej osoby, czyli no też różne powiedzmy energie pochodzące z różnych innych osób, czyli zawsze wiedziałam, zawsze ogarniał mnie stan, już stan taki jak po otrzymaniu jakiejś dobrej wiadomości, zanim ją otrzymałam, czyli tak jakby już z góry wiedziałam, że coś dobrego się szykuje, coś się dzieje wokół mnie i zawsze też wiedziałam zawczasu, jeżeli coś jest złego, przed otrzymaniem wiadomości. Poza tym miałam też wielokrotnie bardzo konkretne, bardzo konkretne wskazówki, co się wydarzy, czego nie robić, gdzie nie iść, gdzie nie jechać. Bardzo konkretne, można powiedzieć life saving, chociaż niekoniecznie zawsze aż takiej rangi, ale zawsze otrzymywałam bardzo konkretne, bardzo wyraźne instrukcje i ostrzeżenia, przede wszystkim ostrzeżenia. Przykładowo w przypadku ostatniego tego wielkiego trzęsienia ziemi w Japonii, a jak wiecie, może nie wszyscy wiecie, ja sporo czasu spędziłam w Japonii, często tam latałam i w grudniu przed tym wielkim trzęsieniem ziemi byłam tam i czułam, bardzo, bardzo silnie czułam zbliżające się trzęsienie ziemi, praktycznie będąc tam w grudniu, non-stop wszystkich przed tym ostrzegałam i sama byłam zszokowana. No, co mi się stało? Czemu ja mam taką obsesję na temat nadchodzącego, zbliżającego się trzęsienia ziemi i miałam tam lecieć ponownie w marcu i odwołałam swój lot, bo czułam, że nie, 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 to jest ten moment trzęsienia ziemi w Japonii. No i to się faktycznie wydarzyło, więc tak działa intuicja. Teraz Mariusz zapowiada jakiś Armagedon, niektórzy zapowiadają Armagedon, koniec świata, jakieś dni ciemności 21 grudnia.
Jako że jest osobą, która podaje się za osobę mającą jakikolwiek związek z duchowością, no to podejrzewam, że chyba u niego też jakaś tam intuicja powinna działać i powinien być w jakimkolwiek kontakcie z tym światem duchowym. No więc, no chyba ja też powinnam się wypowiedzieć, czy ja coś przeczuwam. Więc mówię wam tak, sama z siebie nie przeczuwam nic, żadnych takich sygnałów nie odebrałam ze strony intuicji, czy z jakiejkolwiek strony świata duchowego, żadnego sygnału nie odebrałam, że cokolwiek ma się szczególnego wydarzyć 21 grudnia. Kiedy celowo zapytuję się tej intuicji, bo też i tak robię, też często, kiedy czegoś nie wiem, nie wiem, co się dzieje, też często po prostu pytam, co się dzieje i otrzymuję zawsze trafną odpowiedź, co się dzieje. Więc jeżeli pytam o tą datę 21 grudnia, czy coś szczególnego się zbliża? No powiem wam, że ja nic nie czuję, żeby cokolwiek się zbliżało i cokolwiek szczególnego miało się wydarzyć. Tak mówi moja intuicja. I to jest ważne. Zaobserwuj, czy faktycznie zauważysz jakieś dni ciemności, czy jakiś Armagedon, czy cokolwiek 21 grudnia. Przypomnę, że niektórzy to właśnie tak nazywają Armagedonem. Powstał specjalny kanał Studio Armagedon i widzę, że fani Mariusza również są fanami Studia Armagedon. Jest to ważne, ponieważ jeżeli kogoś zawodzą przeczucia i intuicja w tak istotnej sprawie, jak coś takiego, jak jakieś dni ciemności, jakiś Armagedon, jeżeli ktoś się myli w czymś takim i wpuszcza was w jakiś kanał, no to obawiam się, że w różnych wielu innych dziedzinach i z wieloma innymi informacjami również może was wpuszczać w kanał. Po prostu cały tok rozumowania może być jednym wielkim kanałem i ślepą uliczką. Niech ta weryfikacja waszego źródła 21 grudnia będzie faktyczna. Weźcie to na poważnie. Na poważnie zweryfikujcie swojego proroka. Ponieważ nie ma takiej opcji, żeby ktoś mający jakikolwiek kontakt ze światem duchowym, z duchowością, z intuicją, żeby mógł się mylić w tak istotnej sprawie. Intuicja nie jest tak, nie działa w taki sposób, że może coś się zdarzy, a może nie. Do mnie za każdym razem, kiedy intuicja do mnie przemawiała, to było tak silne, to znaczy jest to takie wrażenie jak po. Często to jest bardzo konkretnie, na przykład miałam takie ostrzeżenie kiedyś, wysiadaj z tego samochodu, bo za chwilę wybuchnie. Konkretnie. Jakie to jest uczucie? To nie jest to, że ja słyszę głos, tylko jest to takie uczucie, jakbyś sekundę wcześniej po prostu usłyszała te słowa. Tak jak masz w mózgu tą informację, tak jakby Ułamek sekundy po usłyszeniu tych słów. Tak jakby ten stan po usłyszeniu tej... I to jest nawet sformułowane konkretnym słowem i to jest ten stan tuż po usłyszeniu tego. Tak to działa. To jest konkret. Jest to konkret, jest to bardzo precyzyjne, jest to bardzo silne. To jest tak silne, że tak jak ja miałam lecieć do tej Japonii na przykład w marcu, tak czułam, że no nie ma mocy, żebym tam poleciała. Po prostu jest to tak silny niepokój. Po prostu jest cała wiesz, że to się zdarzy. Tak jakby to się już zdarzyło. Tak jakbyś, nie wiem, cofała się w przeszłość, jakbyś była gościem z przyszłości do tej i po prostu cała ty wiesz, że to się wydarzy. Więc no nie ma takiej opcji, tak jak Mariusz próbuje się asekurować, że może się wydarzy, a może tego nie zauważycie, jeśli się wydarzy, a jeśli się... Nie ma takich opcji w intuicji, jeśli się wydarzy, jeśli A, a jeśli B. Nie, to jest, zawsze to jest konkret. Więc ja mówię, ja ze swojej strony niczego nie przeczuwam. Może się mylę. To wtedy, no to kurczę, to będę w szoku. To a zasubskrybuję chyba kanał Odmładzanie na surowo. I jeszcze może jakieś kilka innych kanałów, tam zdaje się Specbabka też coś tam wróży. Ale jeżeli nie nastaną ciemności, naprawdę poważnie, poważnie zastanówcie się nad swoim źródłem. Jest jeszcze trzecia opcja. Słyszeliście być może teorię wieloświatu. Nasze drogi się mogą rozejść. I teraz tak, jeżeli ty sam nie masz silnego przeczucia, że 21 grudnia coś się wydarzy, jeżeli to nie tobie mówi to intuicja, a jeżeli silnie wierząc w swojego guru, zaczniesz to rozwiniesz w sobie tą silną wiarę. I istnieje takie pojęcie właśnie w fizyce kwantowej jak entanglement, czyli ty się bardzo zwiążesz z tą wizją, zwiążesz swoją przyszłość z tą wizją ciemności, Armagedonu. Istnieje taka możliwość, że ciebie ogarną ciemności, ale będzie to dotyczyć tylko konkretnie ciebie, bo mnie nie ogarną. Jest to pewna interpretacja także śmierci ze strony wybitnych, poważnych fizyków kwantowych. Oni zwracają uwagę, że śmierć jest zawsze doświadczeniem w trzeciej osobie, zawsze dotyka kogoś, nigdy nas samych. Jest to tak na serio fantastyczna interpretacja, bo stawia pod znakiem zapytania śmierć jako taką. My zawsze obserwujemy innych ludzi, jak umierają, czyli tak naprawdę nasze drogi się rozchodzą. Z naszego punktu widzenia my widzimy osobę martwą. Ta osoba, którą obserwujemy w tej chwili w trumnie, może doświadczać dokładnie tego samego. Być może to ona nas widzi w trumnie. Po prostu nasze drogi się rozeszły.
I jeżeli ty się tak bardzo zwiążesz z jakąś wizją, a ja nie mam tej wizji, ja nie mam żadnych przeczuć i ja osobiście bałabym się kreować na siłę taką wizję jakiejś ciemności, jakiegoś Armagedonu, Bóg wie czego. Nie mam takiego przeczucia i to jest niebezpieczne coś takiego tworzyć, ponieważ mnie mogłoby to spotkać. To mnie mogłyby ogarnąć ciemności, a innych nie. Innych w ogóle nie. Powracając jeszcze do tego zjawiska śmierci, powiem wam taką sytuację. Moja mama jest taką typową nauczycielką matematyki, taką, jak to mówią, taka żyła, kosa, żylet, nie wiem już tam, jak to tam się w tej chwili mówi, na takich, wiecie, <laughs> nauczycieli matematyki. Osoba, która w życiu nie była na zwolnieniu, nigdy uczniowie nie doczekali się tego szczęścia, że nie ma pani od matematyki, bo pani od matematyki zawsze jest i zawsze zrobi sprawdzian na czas. Nigdy właśnie nie była na zwolnieniu, nie opuściła <laughs> żadnych tam obowiązkowych zajęć, nigdy w życiu się nigdzie nie spóźniła. Wiecie, jaki typ mam na myśli. Każdy być może spotkał kiedyś na swojej drodze takiego nauczyciela. I w życiu prywatnym również ona się nigdy, nigdzie nie spóźniła. Taki sam był też mój tata. Też bardzo pracowity, rzetelny, obowiązkowy. Nigdy się nigdzie nie spóźnili, z wyjątkiem jednej sytuacji w życiu. Ja byłam wtedy dzieckiem. Jedyny raz w życiu, kiedy moi rodzice się spóźnili, to było, kiedy wszyscy razem spóźniliśmy się na autobus. I ten autobus, my niestety potem wzięliśmy jakąś okazję, czy potem staraliśmy się jednak dotrzeć do tego tam punktu. Już nie pamiętam, ja byłam wtedy dzieckiem, nie pamiętam dlaczego, to było gdzieś na jakichś tam wczasach. W każdym razie my się spóźniliśmy na autobus i jechaliśmy za tym autobusem już jakąś okazją. I co się okazało, że ten autobus miał wypadek. Dogoniliśmy ten autobus, ponieważ się rozkraczył, nie było przejazdu. Oglądaliśmy trupy. I to była jedyna sytuacja w życiu, kiedy moi rodzice się spóźnili na cokolwiek. Wyobrażam sobie taką sytuację, że ci pasażerowie, których ciała my oglądaliśmy roztrzaskane na ulicy, że może w jakiejś tam właśnie alternatywnej rzeczywistości to oni oglądali nasze ciała. Było to po prostu tak nieprawdopodobne, że ten <laughs> jeden, jedyny raz moi rodzice się spóźnili. Podejrzewam, że ktoś mógł już nieraz oglądać mnie w trumnie. Ale nie ja. Nie ja.
I nie jest to jakaś głupia gadka szmatka, to co teraz opowiadam, tylko jest to poważna teoria poważnych fizyków kwantowych. I dlatego ja osobiście ostrzegam przed rozwijaniem tego typu wizji, jak wizja ciemności, przywiązywanie się do jakiejś wizji Armagedonu, czy jakichś różnych katastrof, tragedii. Ostrzegam przed takimi ludźmi, bo może się tak idiotycznie zdarzyć, że to spotka, ale tylko ciebie. Już pojutrze wszystko zostanie zweryfikowane. Czekam na wasze komentarze, na wasze wrażenia. I tymczasem pozdrawiam i życzę wam wszystkim przetrwania tego i wyjścia z tej całej sytuacji z refleksją, z jakąś mądrą decyzją i przemyśleniami. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia.